O trzydzieści groszy zdrożały bilety M P K w Zduńskiej Woli. Przy okazji podwyżki radni zatwierdzili odebranie prawa do bezpłatnych przejazdów rencistom i emerytom. Daniel Mikołajczyk z Sieradza często przyjeżdża do Zduńskiej Woli. Do tej pory korzystał z komunikacji miejskiej. Jednak od kilku dni nie jeździ autobusami zduńskowolskiego M P K.
Miałem ulgę, y, płaciłem dwa złote, a teraz y, trzeba zapłacić y, trzy pięćdziesiąt prawie bilet na normalny bileta.
Pan Daniel może wsiąść na rower i w ten sposób zaoszczędzić na przejazdach. Są jednak osoby, które takiej możliwości nie mają. Maciej Olejniczak jest osobą niedowidzącą. Mieszka pod Szadkiem. Do Zduńskiej Woli przyjeżdża, bo tu załatwia wszystkie sprawy urzędowe. Do tej pory nie płacił za bilety. Teraz musi.
Przy stosunkowo niewielkich dochodach moich jako rencisty, no nie wiem, z pewnych rzeczy trzeba będzie zrezygnować, również ograniczyć dojazdy. No, no, życie na pewno stanie się bardziej utrudnione.
Wszystko za sprawą uchwały z marca, która zapewnia ulgi tylko osobom z pierwszą grupą inwalidzką. Pozostali renciści i emeryci stracili do niej prawo.
Myślę, że to jest przeoczenie w ferworze podwyżki cen biletów, jaką zaproponowała spółka miejska. No, gdzieś tam nastąpiło niedopatrzenie.
Prezydent Piotr Niedźwiecki zapewnia, że miasto nie zamierza oszczędzać na tej grupie społecznej.
Wrócimy do tych wszystkich zapisów, które dają pięćdziesięcioprocentową ulgę również dla osób, które mają inną kategorię niepełnosprawności. Chciałbym przeprosić, mam nadzieję, że szybko naprawimy ten błąd.
Sprawa ma być rozpatrywana na sesji Rady Miasta dwudziestego szóstego maja. Maciej Olejniczak apeluje do radnych, żeby wzięli pod uwagę sytuację osób niewidomych i niedowidzących.
Sytuacja jest tego typu, że takie przejazdy są dla nas bardzo ważne, bo my nie mamy alternatywy, jakby jeśli idzie o możliwości poruszania się po mieście. To znaczy osoby niewidome, niedowidzące nie skorzystają z własnych samochodów, czy nawet nie pojadą rowerami.
Nowego projektu uchwały na razie w programie sesji nie ma.